Siemano ludziska, z tej strony Maras, a to jest taki kolejny znowu odcinek zagrajmy luźnie w Minecraft. Eee, słuchajcie, mm, dzisiaj taki bardziej poważniejszy jeszcze temat o wypadkach w pracy, jakie się mi zdarzyły, albo jakie się zdarzyły, które widziałem lub yy, słyszałem. Słuchajcie, takie na bieżąco, ostatnio udało mi się, czy mi się udało, w sumie to niechcący, miałem taki wypadek przy wiertarce stołowej. Jeśli was ktoś nie wie, to wpiszcie sobie w Google wiertarka stołowa, na przykład S W piętnaście. To będziecie mieć jakiś pogląd, jak to mniej więcej wygląda. I co się mi zdarzyło? Hmm, oczywiście mądry Maras wiercił sobie kołnierze w pierścienie, znaczy wiercił takie pierścienie, to były kołnierze, tam miały, one mają po sześć otworów i sobie scheftowałem tak, nie wiem ile tam dokładnie było, osiem sztuk do kupy. Miałem jeden tam szablonik, co tam miał te otworki powiercone i mówię sobie, przewiercę od razu te osiem sztuk i będę miał z głowy, tak? No i dobra, ja to zacząłem wiercić, wierciłem dwa pierwsze otwory i potem musiałem chwycić ręką gołą tam, gdzie były te już otwory wiercone, a materiał ma to do siebie blacha, jeśli wiercicie, to ona się e, nagrzewa. No i wziąłem, poszedłem sobie po rękawicę. E, ubrałem tą rękawicę i tak mm, wiercę, wiercę, wiercę i w pewnym momencie wiór poderw-, e, zahaczył mi o rękawicę. A co dalej za tym poszło? Skończyło się to tak, że mm, za rękawicą poszła ręka i oczywiście ręka się okręciła na wiertarce. E, całe tego szczęście, że wiertarka miała dosyć dużo obroty, a co za tym idzie, im większe obroty, tym z mniejszą siłą były te koła pasowe na tej wiertarce. Także no, jeśli zdarzyło mi się owinąć ręka w koło uchwytu wiertarskiego i wiertarka stanęła. I to było moje szczęście, że e, jeśli byłaby na niższych obrotach, ona by miała większą siłę, to by mi pociągła całą rękę, no i tak by mm, miał ładnie oheblowaną rączkę. E, a całe szczęście, że stało się jak się stało. Wiertarka stanęła i ręka cała, tylko że z rękawicy za wiele nie zostało. Tak więc ja wam polecam, <laughs> wierćcie sobie na takich maszynach spokojnie, bo wypadki się zdarzają. E, z takich jeszcze wypadków, co mi się zdarzyło, żeby wam to tak w miarę zobrazować. Jestem z zawodu tokarzem. I ostatnio zdarzył mi się taki wypadek, e, znaczy ostatnio, jakiś czas temu, dosyć już mm, dawno, e, toczyłem jakiś materiał w tokarni.
I to było bardzo kijowe do obróbki, bo cholernie wiór się ciągnął, nie chciał się łamać. I w pewnym momencie tak mm, przejechałem ręką koło mm, skali i poczułem takie szarpnięcie. Nie zdążyłem popatrzeć się na palec, od razu go chwyciłem. No i co się stało? Oj, Minecraft, nie przycinaj mi tak bardzo. Ja wiem, że się czanki ładują, ale to jest no, niestety spowodowane tak. I poczułem takie szarpnięcie, chwyciłem się za ten palec, zrobiłem się blady i zaraz zacząłem się pocić. Wiór, który ciągnął się z tego materiału, on szedł koło tej skali i ja tego nie zauważyłem. Skończyło się tak, że palec został pra- prawie obcięty. Praktycznie trzymał się tylko na samej, na samej kości. I uwierzcie mi, nie był to za miły widok. Ale całe szczęście udało się szybko go uratować. I to się zdarzyło u mnie na praktykach w szkole. Ten wypadek. A takie wypadki bardziej groźniejsze. Parę lat temu zdarzył się u nas, znaczy u nas, u nas w mieście, ale nie u mnie na zakładzie, wypadek śmiertelny. Jest taka firma, co spawa konstrukcje stalowe, hale, takie podmarkety, wiecie, o co chodzi. I tam na malarni ustawiało się do malowania na te elementy na wysoki kant, czyli na nie pionowo, czyli na wysokość, tylko one sobie leżały, ale na wysokości były gdzieś tak dwa metry wysokie, długie na osiem metrów i słuchajcie, co się stało. Koleś przechodził koło takiego elementu i się o niego delikatnie oparł i ten element zaczął się chwiać i on go puścił w efekcie, że poleciało na niego i także przecięło kolesia w pół, bo to była akurat jakaś tam belka stropowa i spadł mu gdzieś tak mniej więcej na wysokość pępka, także no trup na miejscu. To jest jeden z takich większych wypadków. U mnie na zakładzie zdarzył się taki wypadek, że tokarz toczył podobny taki materiał co ja, co on się cholernie ciągnął i taki wiór i on miał taką manię, że on go, że ten wiór przydeptywał, jak wychodził z maszyny. W pewnym momencie wiór tak chwycił za uchwyt tokarski, czy szczękowy. Jeśli chcecie, to możecie sobie sprawdzić, ja wam mówię fachowe nazwę, jak to się nazywa.
I tak pociągło te wióry, że rozcięło papcia. Gdzieś jest, no tam jest półtora centymetra podeszwa gruba. Papcia, no, skarpetki to tam nawet nie liczę. I ten wiór przeciął mu aż do kości całą stopę. To sobie wyobraźcie taki ból. To jest naprawdę nie do opisania. Jakie jeszcze wypadki się mogą zdarzać w ślusarstwie? Oczywiście taki wypadek jak skleszczy wam tarcz od szlifierki kątowej. Ja na to wołam bożka. Nie wiem, dlaczego mi się tak przyjęło. Ale po prostu no, fachowa nazwa szlifierka kątowa, tak? Jak jest jakiś materiał pospawany i on jest wewnętrznie naprężony i tego nie widać, no i jak ktoś po prostu z jakąś niewiedzą podchodzi do tego i to zaczyna ciąć, to wtedy jest taki efekt, że materiał, który jest naprężony, on troszeczkę odbije, nadda się w drugą stronę. I efekt jest taki, że może skleszczyć tą tarcz. I kończy się tak, że albo ustąpi tarcz, albo ustąpi wasza ręka. Bo Bosch może jeszcze wyjechać z tą tarczą i odbije wam w rękę. W najgorszym przypadku w nogę lub w głowę, bo też takie przypadki były. To jest z takich wypadków. Co jeszcze? Jeśli spawacie dużo migomatem lub nawet elektrodówką, to z migomatu wylatują takie iskierki, niektórzy to nazywają bąbelkami, nie wiem dlaczego. I może być taki efekt, że jeśli trzymacie maskę, ta kulka może polecieć wam za maskę, przed twarz, odbije się od maski i wpadnie wam do oka. Też jest taki przypadek, mnie to akurat raz spotkało dwa lata temu. Jak spawałem jakiś, nie wiem, jakąś konstrukcję i kładłem płaszczyzn tego spaw z góry na dół. Także no, mówię wam, nieprzyjemne to było, a jeszcze gorzej było w Poznaniu w szpitalu, kiedy wam to wyciągają igłą od krwi. O, mówię wam, nic miłego. Potem co? Jeśli szlifujecie Boschem, znaczy tą szlifierką kątową, mogą wpaść wam iskierki do oka, także mm, dosyć nieprzyjemna sprawa. Tak więc używajcie okularów ochronnych, ja wam tego radzę. Coś jeszcze takiego z ślusarskiego zawodu lub mojego wyuczonego, czyli tokarz frezer. Oczywiście maszyny obrotowe, no, paluchy mogą wam pourywać, tak? To jest normalne. Tak więc no, Maszyna jest po to, żeby wam pomogła, a nie żeby wam coś urwała albo odcięła, tak? Bo kolega zrobił taki wypadek na praktykach szkolnych. Akurat nie tam, gdzie ja uczęszczałem na te praktyki. Zrobił taki motyw, że była taka prasa hydrauliczna do przycinania blachy. Nie było to duże, ale no po prostu to było jakiejś tam wielkości, że rękę pod to szło wsadzić. No i mój kumpel przychodzi i mówi do tego operatora: daj sobie raz strzelę, chcę zobaczyć, jak to tam wygląda, jak to pracuje. On powiedział: nie, zostaw to. No i tam zaczął się z nim przekomarzać, że coś tam, coś tam, coś tam. I ten operator schylił, schylił się po następny detal i wsadził rękę pod maszynę, a ten mu przypierdolił. Także ściski chwyciły rękę i nie mógł koleś jej wyrwać i odcięło mu trzy palce. Także są takie przypadki, takie przypadki, także jeśli ktoś wam mówi nie ruszać albo zostawić, no to mówi dla waszego bezpieczeństwa i dla swojego tym bardziej, bo ja praktyki miałem w Poznaniu i pamiętam, że miałem akurat obróbkę na tokarniach. To czasami jest taki przypadek, jeśli ktoś się uczy, no nie zna wszystkich knyfów i czasami zdarzy się tak, że zostawi klucz w tym uchwycie tokarskim. No i na przykład e, poprawił sobie materiał, coś mu tam nie pasowało, pomierzy sobie dokładnie, montuje z powrotem, zostawia ten klucz. I teraz na przykład wyobraźcie sobie taką, e, taki motyw, że załączacie maszynę na siedemset czterdzieści obrotów i ten klucz tam siedzi, także e, praktycznie maszyna startuje na raz, od razu na siedemset czterdzieści obrotów. I ona tam, albo macie takie szczęście, że klucz przeciągnie przez maszynę i poleci w drugą stronę, albo poleci na was. U mnie był tutaj taki kiedyś za poprzedniego ustroju duży zakład, gdzie pracowało osiemset ludzi w ogóle. Na zmianie tam pracowało no, dosyć sporo osób. I kolesiowi dużo nie brakło do emerytury. Chyba dokładnie miesiąc czasu. Naprawdę fachowiec no, pełną gębą. I też się raz naciął na taki knyw, że zostawił klucz w tym uchwycie. Także na emeryturze był już z jednym okiem. Wbiło mu się to po prostu w twarz. Ja wam ludziska nie ściemniam, bo są takie przypadki. A co ciekawe, jeśli jesteście okaleczeni z nie waszej winy lub no, waszej, powiedzmy, mądrości, No to też nie stoi nic na przeszkodzie, jeśli możecie zostać fachowcem w jakimś tam swoim zawodzie. Bo znam jedną osobę, która straciła rękę, nie wiem jakie to były tego przyczyny, ale po prostu koleś nieziemsko spawał. On wam położył tą jedną ręką taki spaw dozorowy, że po prostu to się w pale nie mieści. Eee, ci, którzy wiedzą, o czym mówię, no to pełen szacun do tego gościa. Ci, którzy no nie wiedzą, niech postawią się na... Niech sobie zrobią taki eksperyment, że po prostu używają cały czas jednej ręki, nie mogą użyć drugiej, tak? To wtedy wiecie, o co chodzi, ale po prostu koleś... Ja się dziwiłem, jak on w ogóle spawa, że nie używa maski w ogóle, czy tam przyłbicy. On po prostu nauczył się takiego knyfu, że kładzie sobie maskę na ramieniu i on po prostu przytrzymuje twarzą. A po prostu spawa tak nieziemsko, że naprawdę pozazdrości takich umiejętności. I to naprawdę potrafi osoba z jedną ręką, czyli no nie jeden e, sprawna osoba mogłaby się wstydzić za swoje spawy, a ta osoba naprawdę nie. Także no nic nie, nie stoi na przeszkodzie, żebyście mogli zostać jakimś fachowcem. E, druga sprawa, ja sam pracuję mm, nie w parach, tylko po prostu jako jedna osoba, tak? I to się zazwyczaj tak kończy, że muszę cholernie na siebie uważać. Ci, którzy pracują w brygadach po dwie osoby, znacznie lepiej się pracuje i jedna osoba uważa na drugą. Tak więc ludziska, no ja wam polecam pracowanie w dwie osoby. Ja wolę akurat sam, bo sorry, przy obrabiarce dwie osoby za bardzo stać nie mogą. Druga sprawa, trochę już przerobiłem, no nie mogę uznać siebie za fachowca takiego pełną gębą, ale po prostu już znam większość knyfów na maszynach, miałem dobrych nauczycieli, także no ja mogę sobie pozwolić na taką pracę, ale ja y, życzę wam pracy w dwie osoby. I najlepiej jak macie jeszcze jakiegoś starego pracownika, który będzie wam podpowiadać, co i jak macie robić. Y, I co? Z mojej strony życzę wam jak najmniej wypadków, bo to nie jest nic przyjemnego, jeśli chcecie dotrwać do tej wymarzonej emerytury. Nieokaleczeni, to raz. Z dobrymi wspomnieniami to drugie, bo naprawdę są przypadki, gdzie Za wesoło to nie wygląda. Znam osobę taką, która pracowała w młynie i czyściła walce, te, takie coś na zasadzie gniotownika. I myślał, że ta maszyna nie zostanie załączona. Mm. I się skończyło tak, że czyścił takim drucikiem i maszyna w pewnym momencie ruszyła i on nie puścił tego drucika, tak że mu wciągło całą rękę. Także no, przeszczepiali mu skórę praktycznie z brzucha, z nogi, skąd się dało, że po prostu uratować mu tą rękę. I się udało, ale chociaż, jakby wam to powiedzieć, ma dwa całe palce i trzy w połowie i kciuk, kawałek tej kostki bez tego jednego. To jest, to był taki wypadek, który tutaj słyszałem. Jeszcze co jeszcze takich, z takich wypadków, co bym mógł wam jeszcze, żeście mogli przestrzegać. Nie wkładajcie łap w, w obrotowe narzędzia, bo znajomy włożył kiedyś paluchy w sieczkarnię. Także no ma skrócone palce. Także no chyba z jego strony było wtedy zero wyobraźni. Coś jeszcze jakiś taki wypadek, co mi się teraz przypomni, przypomina. Eee, w tym dużym zakładzie, co jeszcze istniał wtedy, eee, były walce takie dosyć potężne, one walcowały chyba dwudziestkę płytę, bez nawet zająknięcia się. I był taki przypadek, że czasami rękawice potrafi do tej blachy przymarznąć, a jak ta maszyna szła, to już nie, to już nie szło jej zatrzymać, ona po prostu hamowała, hamowała. Eee, to nie jedna osoba skończyła bez paluchów na tych walcach, eee, gdy przymarzła im rękawica z ręką i nie mogli e, ręki wyciągnąć z tej rękawicy ani wyrwać. Bo to się takie przypadki zdarzały. Nie, naprawdę ludziska, trochę wyobraźni potrzeba przy pracy. Bo mi się też zdarzają wypadki, święty nie jestem. Też czasami czegoś nie przewidzę, no ale pamiętajcie, no to jest tylko maszyna, ona nie ma uczuć, e, takich zabezpieczeń, co e, kiedyś powiedzmy były. Może no, chciałbym sobie jabłuszko zjeść, nie mogę. Szkoda trochę, dobra, to je wyrzucimy. I także no, ona nie pomyśli, że was to boli, tak? A taka ciekawostka, co mi kiedyś nauczyciel powiedział w szkole. Najlepsze pomysły mają ludzie leniwi. To jest, powiedzmy, taka E, maksyma na dzisiaj. E, a dlaczego najlepsze pomysły mają ludzie leniwi? Mm, powiedzmy tak. Kiedyś istniał sobie rolnik i jemu się nie chciało kosić e, zboża. Wymyślił kombajn. Była, był tkacz, nie miał, po prostu nie chciało mu się tak tkać, wymyślił maszynę do tkania. Tym razem, chociaż akurat samo do maszyny do tkania to wymyślił ją syn pewnej kobiety, który nie chciał, żeby się matka tak męczyła. Ale to też było zasługa lenistwa, tak? Bo jakby to nie było lenistwem czyimś, to by nikt takiej maszyny nie wymyślił, tak? I teraz ciekawostka dla was na takie zakończenie tego odcinka. Kto wymyślił piłę tarczową? Zdziwicie się, bo była nią kobieta, która wymyśliła piłę, żeby gdy widziała s-, swojego męża i dzieci pracujące przy pile ręcznie, kiedy cięli drzewo, tak? Czyli piła na zasadzie twoja, moja. I ona wymyśliła tą piłę tarczową, chociaż nie mogła jej opatentować z tego względu, chyba że nie mogła, to nie było chyba w ich kulturze. Coś na tej zasadzie, ale no możecie powiedzieć, że wiecie, kto wynalazł piłę tarczową. Kobieta. A więc co, ludziska, ja sobie zakończę ten tutaj poziom. Przynajmniej dokopię się, wyrównam sobie to wszystko i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Tak więc ludziska, ja byłem Maras, to było, zagrajmy takie luźno Minecraft, trochę sobie pogadaliśmy o wypadkach w pracy. Jeśli macie wyobraźnię, to bardzo dobrze, jeśli nie, no to pytajcie się innych pracowników, co może wam się stać. Tak więc co, z mojej strony to tyle. Komentujcie, oceniajcie i trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!